Pani Marszałek, Wysoka Izbo. Szanowni Państwo, mówimy tu dzisiaj o nowelizacji kodeksu karnego w zakresie, można powiedzieć, tak zwanej mowy nienawiści, ale czymże jest ta mowa nienawiści? Czy jasno możemy zdefiniować tę mowę nienawiści? Wydaje mi się, że nie, więc jest to taka przesłanka, która może być uznaniowa, a o tej uznaniowości już dzisiaj też mówiłem z tej mównicy, że może być wykorzystywana również uznaniowość przeciw obywatelom. Stąd też mowa nienawiści może być określenie również tego mojego dzisiejszego wystąpienia, bo jakże może senator występować, zabierać głos powątpiewający w skuteczność ustawy proponowanej przez rząd. Jakże to, jakżeż tak można? Przecież to jest mowa nienawiści. Mógłby ktoś tak zinterpretować to oczywiście, ale to jeszcze nie ten etap rewolucji mowy, jak w folwarku zwierzęcym. Nowomowa, e, która pozwalała mówić cokolwiek, byleby nie było to sprzeczne z wizją. Kolejna, ja już kolejny raz na tej mównicy nie mogę nieraz swobodnie wypowiedzieć słowa związanego z krytyką władzy czy z Unią Europejską, ponieważ podnoszą się różnego rodzaju szepty, głosy, które by najchętniej mnie zrzuciły z tej mównicy. Dzisiaj to samo. Dzisiaj to samo. Szanowni Państwo, czy ja mówię pełen nienawiści? Pewnie dla niektórych tak. Pewnie kiedyś za takie słowa będzie można trafiać za kraty, no bo jakżeż tak można? Niektórych obrażam pewnie teraz, bo powiedziałem, że, że mówią w czasie mojego wystąpienia, a przecież nie mówią, więc kłamię, nienawidzę i tak dalej. Więc to jest tak płynny termin, że Państwo nawet nie potraficie spokojnie wysiedzieć, gdy ja to o tym mówię. I tak będzie w przyszłości, gdy będą te przepisy stosowane. Mam nadzieję, że każdy krzywdzony człowiek będzie broniony. Nie ze względu na to, że ktoś użył mowy nienawiści, tylko ze względu na to, że ktoś użył krzywdzących słów. I na tym się powinniśmy skupiać, a nie na kolejnym nazewnictwie mowie nienawiści przeciw określonym grupom, gdy wiemy, że po prostu zwyczajnie nie można atakować innych, niszczyć innych i to nie ze względu na takie czy inne kryteria, tylko po prostu dlatego, że jest człowiekiem. I przy tym zostańmy, przy obronie ludzkich, ogólnoludzkich wartości, nie szufladkując tylko dokładnie ze względu na to, tamto czy inne kryterium, tylko po prostu brońmy człowieka i dajmy ludziom w ten sposób ochronę przed nienawiścią. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie senatorze.